Znajdujemy się na terenie pasa technicznego będącego w zarządzie Urzędu Morskiego w Słupsku. Pas techniczny dzieli się na kilka elementów, takich jak plaża, wydmy i lasy ochronne. Lasy ochronne jest to wąski pas ciągnący się przez całą naszą administrację, to jest około ponad 176 km, o szerokości takiej od 10, nawet i nieraz mniej, no do 100 metrów w niektórych przypadkach większych, szczególnie na mierzejach. Jest to teren około 1200 hektarów. Lasy te nie są lasami gospodarczymi, są lasami ochronnymi. Stanowią one zadanie ochronne dla przede wszystkim glebowe i dla zaplecza, dla terenów administrowanych przez nadleśnictwa i tereny zurbanizowane, wsie, miasta.
Znajdujemy się w lesie na wysokim klifie nadmorskim. Mamy tutaj wąski pas Urzędu Morskiego, który służy jako strefa buforowa pomiędzy nieprzyjaznym środowiskiem morskim, gdzie są silne wiatry, a spokojnym zapleczem. Ten las nie jest wykorzystywany gospodarczo. Jego zadaniem jest ochrona tego właśnie środowiska, które znajduje się na zapleczu. Drzewa z pasa technicznego, ich drewno nie nadaje się do wykorzystania technicznego, ma wiele wad, występuje silny skręt włókien, bardzo dużo sęków, drzewa mają wiele krzywizn, ale ich najważniejszym zadaniem jest właśnie ochrona tego, co znajduje się na zapleczu. Sztormy i fale sztormowe powodują podcinanie klifów. Nie dzieje się to zawsze na całej długości odcinka klifowego. Są odcinki, które są aktualnie abradowane, czyli podmywane, obsuwa się cała skarpa, a są odcinki, gdzie jest troszeczkę ewentualnie wypłukiwany, tak jak tutaj widzimy, wypłukany jest kawałeczek gliny obsunięty, ale reszta klifu jest stabilna i utrzymuje się taki stan przez parę lat. Takie miejsca są od razu zajmowane przez rośliny. Tutaj widzimy właśnie rosnące skrzypy, podbiały, dzwonki, jasieńce i różnego rodzaju gatunki traw. Do pewnego momentu, kiedy przyjdzie większy sztorm, Zacznie podbierać ten klif, ta roślinność będzie się tu rozwijała, będzie rozsypywała swoje nasiona na okoliczne gołe klify, gdzie te rośliny będą po prostu się przenosiły. W sytuacji, kiedy tutaj zostanie to zabrane, klif się uruchomi i później znowu ulegnie stabilizacji, nasiona z tamtej strony przywędrują tutaj i zacznie się kolonizacja od nowa tego odcinka. Możemy tutaj zobaczyć, w jak trudnych warunkach przychodzi żyć drzewom na pasie technicznym i nad morzem. Ten buk, kiedy wyrastał, tutaj mieliśmy poziom gleby. Tu są jego korzenie, korzeń główny i korzenie boczne. Został zasypywany sukcesywnie, tutaj pojawiały się kolejne korzenie, aż do tego momentu. W tym momencie nastąpiła odwrotna sytuacja i korzenie zostały całkowicie odsłonięte. Idę właśnie formowanym wałem wydmowym za pomocą płotków. Tutaj mamy stary płotek, który już piasek zdążył zasypać. Odłożyła się taka góra piasku. W tym roku wykonaliśmy nowy płotek i do przyszłego roku zostanie on tak samo jak ten zasypany i utworzy się taki wał wydmowy. Zostanie to wszystko obsadzone trawą. Tamten cały wał wydmowy został siłami pracowników Obwodu Ochrony Wybrzeża zatrawiony i pozostawiony sobie do dalszego rozwoju.
Płotek się wytwarza z chrustu. Przygotowujemy go w taki sposób, że jest on cięty na odcinki metrowe, wiązany w wiązki i w odpowiedniej porze wiosennej jest wkopywany tutaj przed wydmę. Jest wkopywany w plażę, nie w wydmę. Co roku, nieraz i dwa razy w roku, budowa tego płotka jest powtarzana z przesunięciem w stronę brzegu około metra do półtora. Praktycznie wykonujemy te płotki na długości około kilkudziesięciu kilometrów co roku.
Na wydmach rosną i stosujemy do zatrawiania głównie dwa gatunki traw. Jest to taka jak tutaj piaskownica zwyczajna i wydmuchrzyca piaskowa, wyglądająca mniej więcej tak. Obydwa te gatunki bardzo lubią zasypywanie. Nawet praktycznie do swojego życia muszą być zasypywane, żeby funkcjonować dalej. Jej korzenie sięgają bardzo głęboko w głąb. Na skutek ciągłego zasypywania stare korzenie tych traw występują bardzo głęboko pod powierzchnią piasku. Gdybyśmy chcieli ją wyrwać, to wyrwalibyśmy tylko tą wierzchnią część, do korzenia praktycznie by się nie udało dojść.
Tworzący się samoistnie albo za pomocą naszej pracy wał wydmowy jest pierwszym miejscem sukcesji. Z czasem nie dociera piasek do dalszej części, tam następują procesy już osadzania się materii organicznej, pojawia się szary kolor, jest to tak zwana wydma szara. Jednocześnie jak jest więcej materii organicznej, jest to troszeczkę żyźniejsze miejsce i zaczyna się pojawiać więcej gatunków roślin innych. Piaskownica, wydmuchrzyca obumierają, bo nie są już zasypywane. Możemy zobaczyć kwitnącego jasieńca piaskowego, szczotlichę siwą. Zaczynają się pojawiać pierwsze porosty. Rosną takie perełki jak na przykład kruszczyk rdzawo-czerwony. Jest to roślina z rodzaju storczykowatych. Jest drobny, niepozorny. Jest go tutaj wiele okazów rosnących akurat koło siebie. Są to bardzo ciekawe gatunki, takie właśnie, które lubią warunki, no, dosyć trudne. Sucho, gorąco. W latach poprzednich na styku wydm białych i szarych sadzone były wierzby. Były to przeważnie gatunki obce, takie jak wierzba kaspijska, wierzba wiciowa, które po prostu wytrzymywały takie warunki, a jednocześnie dawały duży przyrost masy. Obecnie nie stosuje się tego ze względu na to, że wydma biała i szara są pod ochroną, a wierzba jest gatunkiem obcym. Nasadzenia wierzb spowodowały zmianę warunków, jakie panują tutaj na wydmie szarej. Pojawiły się właśnie pierwsze gatunki drzewiaste, akurat sosna czarna, która znalazła świetne warunki, bo nie wieje wiatr, jednocześnie delikatne ocienienie rzadkiego już listowia powoduje, że nie ma takiego przesuszania gleby. Te drzewa naturalnie by się pojawiły za lat kilkadziesiąt, natomiast nastąpiło to troszeczkę za wcześnie. Tutaj powinna być jeszcze przez długi, długi czas wydma szara. Stoimy już na takim końcowym etapie rozwoju wydmy szarej. Widać właśnie ten szary kolor podłoża, od którego wydma ma swoją nazwę. Zaczynają się pojawiać pierwsze mchy i są też miejscami porosty. Powinno ich być więcej, ale akurat w tym miejscu występują one dosyć skąpo. Następnym etapem rozwoju, tutaj głównie dzięki temu, że mamy zacienienie od lasu, jest pojawianie się pierwszych krzewinek. Barzyna czarna i wrzos zwyczajny. Zapoczątkowują one kolejny etap sukcesji, jakim jest nadmorskie wrzosowisko barzynowe. Wśród wrzosów i barzyn pojawiają się pierwsze drzewka i następnym etapem będzie już nadmorski bór barzynowy.
Tu mamy przykład takich prac, wykonywanych przez naszych pracowników. Bardzo szybka sukcesja, bo to jest po prostu taka stabilizacja gruntu i to jest stosowane wyłącznie przy takich newralgicznych miejscach jak zjazdy na plażę, zejścia na plażę oraz takie, gdzie jest duża penetracja ludzi. Widzimy tu szachownicę, budowa płotków przeplatanego takiego. W środku się nasadza przeważnie trawę, w późniejszych etapach można nasadzać sosnę i te płotki zostają, zgniją, tworzą taką próchnicę, pokarm dla przyszłych roślin.
Ten las ma około 80 lat, a wygląda tak, jakby miał z lat 20-30. Oprócz słabych warunków siedliskowych dochodzi jeszcze to, że bardzo często rosnąc nad morzem jest zasypywany przez piaski. Silne wiatry, zwłaszcza przy suchej pogodzie, kiedy piasek na plaży jest przesuszony, silne wiatry przenoszą go daleko w głąb lądu, jeżeli nie ma żadnych wykładań chrustu i tak dalej. I efekt jest taki właśnie, że mamy zasypany las piaskiem. Tak się przyjmuje, że do 1/3 wysokości pnia zasypanie drzewo jest w stanie przeżyć. Powyżej tego praktycznie obumiera. No tutaj do obumarcia jeszcze daleko. Na ten nawiany piasek opadną niebawem igły. Powstanie następna warstwa ściółki i jeżeli nie zostanie to zasypane w najbliższym czasie przez kolejną warstwę piasku, będzie się rozwijało kolejne runo.
Znajdujemy się na typowym stanowisku lasu nadmorskiego. Jest to las gleboochronny. Jest w wieku 110 lat, czego nie widać po pierśnicach ani wysokości. Wysokość ma około 15 metrów. Pierśnice są od 20 do 45 centymetrów maksymalnie. Wiąże się z tym ze słabymi warunkami glebowymi. Na centymetrze żeśmy naliczyli do 12 słoi, także to jest przyrost, że tak powiem, nawet nie milimetrowy. Jest to drewno wytrzymałe, bardzo ciężkie, lecz u nas nie ma zastosowania w naszym przemyśle. Najprawdopodobniej jest to nasadzenie sztuczne, ponieważ u nas sosna czarna naturalnie nie występuje.
Widzimy tu także drzewa niepożądane, takie jak świerk pospolity. Nie jest to wynikiem nasadzeń, tylko jest to wynikiem samosiewów, a nie jest jeszcze usuwany ze względu na to, że to jest las gleboochronny i wycięcie wszystkich tych świerków powodowałoby luki w drzewostanie, a jest to drzewostan bardzo trudny do odnowienia i luki bardzo ciężko jest tutaj zlikwidować. Gdyby nie nasza praca na terenie tego pasa wąskiego odcinka, to w niektórych miejscach na pewno, bo już nie było takich miejsc jak tutaj, nie byłoby plaży i lasów, po prostu może by to wszystko zabrało.